Dzisiaj odbyło się pierwsze spotkanie, może nie tyle co organizacyjne, co inicjujące działania nowego, naszego Stowarzyszenia Czas Zmian. Może nazwa górnolotna, aczkolwiek przemyślana i dająca nam jakiś kierunek ku temu, żeby działać w Legionowie, działać w powiecie legionowskim. Jak się uda, to będziemy działali dalej, ale to już pod kątem ewentualnych zmian w statucie, bo statut obejmuje w pierwszym punkcie działanie na rzecz rozwoju Legionowa i jego okolic, czyli powiatu legionowskiego. Zebraliśmy się no już dawno, parę lat temu pewnie, i działamy od wielu lat i formalnie niekiedy, i w różnych stowarzyszeniach, i nieformalnie w, w różnych akcjach, współdziałając, zakładając różnego rodzaju akcje, pomagając, może nie tyle co kierując, a podpowiadając przy niektórych akcjach. Jesteśmy grupą ludzi, tak jak pewnie będzie widać na, na zamieszczonym filmie, którzy coś tam robią i którym się jeszcze chce. Mamy nadzieję, że te chęci będą nam towarzyszyły jeszcze, jeszcze długo. Nie zniechęcimy się. Jest pomysłów na działanie na Legionowo i na, na cały powiat, może nawet też dalej, tak jak wcześniej wspomniałem. Dużo pomysłów, mi się zdaje, że dużo werwy na tę chwilę. Mam nadzieję, że wystarczająco, żeby zabezpieczyć te pomysły i te inicjatywy, będzie u nas wystarczająco sił, środków, które uda nam się może pozyskać. Miejmy taką nadzieję, mamy nadzieję na współpracę z innymi organizacjami pozarządowymi, fundacjami, stowarzyszeniami, nie tylko z terenu Legionowa, ale z całej Polski. Jesteśmy otwarci na współpracę ze wszystkimi, bez względu na wiek, płeć i zapatrywania polityczne. Co mogę dodać? No, pierwsze pomysły dzisiaj przedyskutowane, bodajże pięć, chyba szóstym, szóstym było pomysł na najbliższą zbiórkę żywności, którą zaraz będziemy próbowali rejestrować jako zbiórkę publiczną, do której zachęcamy organizacje z terenu całego powiatu. Mamy nadzieję, że Po długich, po długich latach zbiórka żywności z okazji Wielkiej Nocy uda się i przyniesie spodziewany i zamierzony efekt w postaci wielu ton jedzenia dla osób potrzebujących. Pomysły, o których mówiliśmy, to są pomysły te na figurki, figurki małe, drobne, podobne do krasnali wrocławskich, bądź tutaj najbliżej mamy w Warszawie Bemisie na Bemowie, na Ursusie mamy też misie na traktorach i chyba na Pradze pojawiły się aniołki, z tego co kojarzę. W Legionowie miałyby powstać, jest taki pomysł do przedyskutowania, może już nawet nie, bo myślę, że będzie fajnie przyjęty, figurki żołnierzy z różnych okresów historii Legionowa w umundurowaniu różnych formacji. Na początek pięć dla Legionowa. W Nieporęcie chcieliśmy zaproponować wielkie sumy, czyli sumy stylizowane na wzór ludzi, jeden w koronie, drugi z kotwicą i tak dalej, i tak dalej. Pomysł jest na Nieporęt, jest na Wieliszew, jest na Serock, jest na Jabłonno i jest na Legionowo. Czyli stworzylibyśmy pięć nowych, fajnych szlaków turystycznych, które w sumie stworzyłyby jeden duży szlak jako szósty. Szlaki turystyczne nowe, legionowskie, które zachęcałyby warszawiaków, a może i wycieczki z Polski przyjeżdżające do Warszawy do odwiedzenia naszego powiatu. I jeszcze jeden pomysł z tych takich sztandarowych pierwszych, może zapożyczony też oczywiście, ale chcielibyśmy to przerzucić na nasz grunt, czy alternatywa dla jadłodzielni. Nie chcemy jadłodzielni oczywiście zastępować, chcemy te jadłodzielnie wspomóc sklepem socjalnym. Sklep socjalny chcielibyśmy założyć w Legionowie, oczywiście dla całego powiatu legionowskiego, dla osób potrzebujących. Zasady działania sklepu socjalnego są, myślę, że wszystkim znane, a jak nie, to Państwo poczytajcie w internecie, nie wszystko muszę od razu wyłożyć. Tak naprawdę też chodzi o pomoc osobom najuboższym i tu nasze działania są skierowane ku nim. Wszystkie osoby, które są zainteresowane, znajdą mnie na Facebooku. Stowarzyszenie Czas Zmian też jest na Facebooku. Piszcie, zapytujcie i jeżeli będę w stanie Wam udzielić sensownej odpowiedzi, a chyba tak, to jej udzielę.